Albo muszę schować się tutaj, wiecie co? Wydaje mi się, że to muszę tak. Ja muszę to... Mam nadzieję, że zrozumieliście, co mam, co miałem zamiar przekazać. Czołem ludziska, z tej strony Staszek, gramy dalej w Deadbolt. Moi drodzy, kolejna misja nas czeka, sto pięćdziesiąt dusz na koncie. Ciekawe, czy teraz te misje rzeczywiście będą tak długie i tak skomplikowane, że będę musiał je robić jedną misję, że będę musiał ogólnie robić jedną misję na odcinek. Zobaczymy, kolejna misja! The vampires reform a lounge not too far. Discover their aim and bring them a storm. The lounge contains a safe. Maybe I can un- understand why these clubs have been suddenly appearing. Okej, czyli mamy safe. Gdzieś w tym miejscu, o którym teraz tutaj mówią. Jestem ciekaw i dowiemy się może, dlaczego nagle zaczęły się te kluby pojawiać. Some vampires have their souls outside of their body, stored in phylacteries. They must be destroyed to kill the vampire. Okej, niektóre wampiry mają swoją duszę poza ciałem i są w czymś takim dziwnym trzymane i muszą być zniszczone. Najpierw to muszę, to, to, to coś muszę zniszczyć, ten phylacteries muszę zniszczyć, żeby zabić wampira. Phylactery magical charms. The vampires prefer bottles. They will glow noticeable, noticeably blue. Czyli coś, co będzie mieniło się na niebiesko, będzie wyglądało trochę jak butelki. To będzie, to jest właśnie to, to miejsce, to, to coś, co będę musiał zniszczyć, żeby zabić wampiry. O, czyli bardziej złożona misja. Nie da się zabić ich tak od razu, trzeba będzie się postarać. Dobra, oczywiście zbieramy dusze, dwieście dusz na to, żeby zdobyć sobie siekierkę, kosę. Także moi drodzy, zobaczymy, czy w ogóle dam radę ogarnąć ten motyw. Tylko i wyłącznie z kosą. O matko boska, The Bloody Mary! Czyli krwawa Mary. Another club, another safe. Maybe this one will have useful information. No to zobaczmy, moi drodzy. Jedźmy z tą misją. Jestem ciekaw, jak bardzo skomplikowana ona będzie. Mamy też, widzę, jakąś tutaj wstawkę. Do you live nearby? Okej. Po prostu. Bloody Mary. Collect keycards. Hmm. Collect keycards. No dobra, to teraz co? Od razu, od razu w łeb temu gościowi? To może od razu go tym. U! No dobra, to było szybkie. Czyli nie ma innego wejścia, tylko frontalnym? Szczerze mówiąc, jest nieźle. Biorąc pod uwagę, wiecie co, ja chyba zmienię jednak broń. Może jednak wezmę sobie tego Tactical S M G. Może będzie bardziej skuteczny teraz, tutaj, biorąc pod uwagę walkę z tymi kmiotami. Okej. Dobra. Udało mi się ubić gościa. Czy mi się wydaje, że te świnie latają? Znaczy, one wyglądają jak świnie, to są wampiry. W ogóle, by the way, sorry, że mylę y, wampiry z y, zombiakami, po prostu mówię na to zombie już z przyzwyczajenia. Ale widzę, że ja chyba rzeczywiście muszę frontalnie tu wejść. Jakim cudem dostałem? Nawet nie wiem, co się stało, powiem wam szczerze.
Dobra, może schowam się w cieniu. Chyba nie zdążyłem się schować w cieniu. <laughs> Okej, dobra. Jesus. No i co teraz? Coś tu znalazłem? Okej, on sobie wyleciał. On w ogóle to widzi, czy mnie nie widzi? Widzi! O kurde! Ten wampir wstał! Wow! Aha, może dlatego, że to są te wampiry, które mają te dusze dziwne. Zobaczcie, to jest jakaś buteleczka. Hmm. O dobra, to może być ciekawa misja, naprawdę. Może tak zagramy. To w sumie chyba niewiele zmienia. Tak, to niewiele zmieniło, szczerze mówiąc. Okej. Hmm, no to może rzeczywiście z tym nożem to jest lepsza opcja. Kurde, koleś jest, nieodp- koleś jest odporny na cios nożem. Żeby było ciekawie, ale tu mamy, widzicie, dobrą, dobrą spluwę. Wydaje mi się, że ta misja jest yy, na zasadzie takiej, że trzeba ją wykonać szybko. Okej. Kurna! Albo muszę schować się tutaj, wiecie co? Wydaje mi się, że to muszę tak. Ja muszę to... Mam nadzieję, że zrozumieliście, co, mam, co miałem zamiar przekazać. Mówiłem tak trochę w stylu <laughs> superhota. Okej, dobra. Tak, w sensie chodziło o to, żeby najpierw zebrać tę broń. O, o! Dobra, nara szpara. Jezus Maria, jakie to jest wielkie. Collect keycards. Okej, tylko żeby skolektować te keycardy, na początku muszę, okej, wysadzić tę laskę może. Zapukałem. Będzie widziała, że tu jesteś, że to robisz? Dobra, poszła. Dobra, okej. dziesięć milimetrów pistol, to zwykły pistolet po prostu. Okej, tylko nie za bardzo mogę go... Fuck. No właśnie. Tylko kurczę, a zobaczcie, tu jest butelka, to może o tę butelkę chodzi. No spróbujmy zniszczyć tę butelkę na początku. Mhm, tylko jak niszczę butelkę... <laughs> Jak niszczę butelkę, to w sumie niewiele to zmienia. Tak, muszę gościa wykończyć. Dobra. Okej. Weźmiemy shotgun. Combat shotgun, bardzo dobrze. Combat shotgun to jest, jest coś, co lubię. Wezmę też to. Pistol i, i dobra, pistol i, i combat shotgun. Bardzo dobrze, okej. Teraz muszę zniszczyć to. Ktoś tutaj już nie ma duszy. Ten koleś wstał, ale dlatego, że chyba... Znaczy, ja muszę wykończyć wszystkie dusze, żeby tu coś się zadziało. Zapukamy może gościa od razu. Dobra, trochę mi to zajęło strzałów. Zamkniemy... Kurde, chciałem zamknąć drzwi. Dobra, niech to, niech sobie tu leży w sumie to. Czy czegoś tutaj przyjdzie, czy nie przyjdzie. Na razie... Kurczę, tu jest butelka. Aj, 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 aj! O kurde! Dobra. <laughs> Mój błąd, moja lama, ponieważ zapomniałem, że te drzwi same się otwierają. Tak to właśnie bywa. Dobra. I tak wystrzelam całą tutaj tę broń. Całą amunicję tutaj. Tak.
Wezmę to. Dobra, spoko. Potem weźmiemy to, na razie zrobimy tutaj boom. Okej, oni są niezaalarmowani na szczęście. Tu mogę zapukać. Boom. Boom. Dobra. Tylko teraz tak, pytanie brzmi... Ten koleś wstanie czy nie wstanie? No butelkę zniszczyłem, więc chyba nie wstanie. Nie wiem, jak będzie z innymi. No właśnie, tylko teraz tak, Combat Shotgun, no niby spoko. Tylko kurde. A, jeden, jeden strzał rzeczywiście ich powalił. A... Okej, dobra. Zniszczyłem. Co zniszczyłem? <laughs> Zniszczyłem buteleczkę, więc jest spoko. Tu koleś idzie na kiblu. Czego gościa... Gościa na kiblu na pewno mogę zniszczyć jakimś przejściem przy, przez kibel, więc może rzeczywiście to zrobię. Więc tak, wracamy sobie tutaj do tego kibelka. Dzień dobry, chlub! Pięknie. Okej. Czy mogę jakoś inaczej jeszcze przejść? Mogę przejść tutaj. Mhm. Dobra, collect keycards niby, tak? To nie był dobry pomysł? O, to był fatalny pomysł, żeby tutaj przejść, powiem wam szczerze. Dobra, to nie było taktycznie rozwiązane bardzo dobrze, to jeszcze raz tak. Czyli tak, początek widzimy jaki jest. Początek jest dobry. Okej, zniszczyliśmy już, ten koleś nie powstanie. Do widzenia. Bum. Tutaj pukamy. Żegnamy gościa. Żegnamy laskę. I żegnamy laskę. I żegnamy gościa. Tak, żeby nie było. Okej, mam jeszcze nóż w razie czego. Dobra, chyba wiecie co? Pójdę po to, tylko tutaj wszystko widać. Tu wszystko widać. Dobra, zginął. Dobra, to też gość już nie żyje. Okej, spoko. Jeszcze mam nóż. Czy ja nożem mogę ubić gościa? Mogłem, dobra. A no właśnie, teraz mam combat shotgun. Mogę nawet wziąć drugi. Teraz oni tu przyjdą, no i będzie lepiej, bo jak przyjdą, to od razu ich usunę. Mogę włączyć światło, żeby było, było, było bezpieczniej. Do widzenia. Okej. Tu też włączę światło. Tu, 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 tu. Niech sobie tam idzie, w sumie go usunę, co będę kurde czekał. Do widzenia. Jakiś kurna dupę truł. Usunęliśmy też to. Włączymy też światło. Tutaj nic nie mogę z tym zrobić, rozumiem. Nie, to jest jakieś po prostu coś. Ale nie jest to nic konkretnego. Dobra, weźmiemy pistol. Kurde, myślałem, że... A, no i combat shotgun się naładował, świetnie. Pięknie. Będę mógł tutaj uzupełniać jeszcze sobie amunicję. Co tu, tutaj mogę wejść sobie tutaj, okej. To jest zamknięte pewnie. <clears throat> Przepraszam, to jest bardzo zamknięte. A to pewnie wyłączy prąd wszędzie. Spróbujmy. Jak znam życie, to rzeczywiście wyłącza prąd. Find information, okej. Poszło. No i zobaczmy, czy to rzeczywiście wyłącza prąd. Ha! Dobra, wyłącza prąd całej zaplastówce. Oni tu przyjdą, czy nie przyjdą?
Nie przyjdę, to muszę otworzyć drzwi. Okej. Dobra, wyłączymy ten kurna prąd. Do widzenia, do widzenia. Okej, czy wszystkie wybite są już? Menele, czy jeszcze niekoniecznie? Tu się mogę schować. A, finding... A, w sejfie jest tutaj, czyli ej, ta misja pójdzie szybciej jednak. Jeszcze jest koleś w kiblu. Dobra, nie ma to tamto, że koleś w kiblu będzie przeżywał. Ja za życie teraz zginę. On się będzie teraz kręcił. Uff, dobra. No w każdym razie wykończyłem drania, żeby nie było. <laughs> Już jest spokój. Dobra, otwieramy safe. You open the safe and again there isn't much inside. A, trzy koperty. P- pełna pieniędzy. The envelope contains date, a date a month from now and the address of the Bloody Mary. Ok, czyli adres Bloody Mary. The envelope contains an address near the docks. This may be important. Ok, objective completed, czyli to jest jakiś adres blisko doków, gdzie Charon, kurczę, ma swoją siedzibę. Stage cleared, return to your car. Ok, czyli wystarczyło po prostu ją wyklirować, spoko. Czyli poszło. Całkiem fajny poziom, nie jest już taki irytujący jak poprzedni w takim wypadku. Nie jest też tak skomplikowany. O! Clear the Bloody Mary without letting any vampires revive. Wow! <laughs> Haha! Zaliczyłem achievement jeszcze. Kurczę, że było ciekawiej, nawet nie wiedząc, że taki on jest. Czyli ogólnie
Badass Mode!
A co? Kurde, pojechałem na pełnym wampirze, więc... <laughs> Więc niech będzie dwie gwiazdki, czyli trochę średnio. Ale będzie można ten wynik poprawić w każdym razie. Okej, trzynaście, trzynaście deadów, nie jest źle. Bloody Mary zaliczona! Krwawa Mary. Spoko. No to lecimy. I przy okazji zobaczcie, jeszcze jedna misja, będę mógł kupić kosę. Następna misja i mamy kosę, ponieważ udało się zaliczyć achievement, tak? The, tak, Bloody Mary, okej, spoko. Dobra, czy co tutaj mamy? Quid pro quo, okej. Kill Amber with a melee weapon and Evelyn with a ranged weapon, tak ogólnie. Czyli, przepraszam bardzo, Amber melee, Evelyn ranged. Jeżeli to będzie ta misja, to będę musiał tak to zabić. Czyli Amber musi zabić, zostać, zostać zabita ręcznie, Evelyn z broni zdalnej, dobra. Mam nadzieję, że będę pamiętał. Zobaczmy, co nam powie bossu ogniowy. Zaraz zobaczę, tu jest koteł. Nie wiem, czy ten koteł wcześniej był, czy nie, ale zobaczmy, jeśli chodzi, chodzi o misję. Candles, ha candles, mhm. Candles have spotted vampires coming and going to the industrial district, the same address I found in the safe. I will find out what they are doing. Suddenly the flames speak, the goals of undead are always the same. Czyli jakby cele nieumarłych są zawsze te same. Okej, zobaczcie, jest kot. No, wiedziałem, że kota widzę. Coś więcej na temat tej misji? Some vampire, vampires will have in difficult places and will have to be killed multiple times.
Czyli niektóre wampiry mają te swoje ochronki na życie, te, te ochronki, te butelki z duszami w trudnych miejscach, więc będą niektóre musiały zabity, być zabite kilka razy. Kot! I thought you could use companionship, spoke the fireplace. Life is not meant to be spent alone. <laughs> Czyli <laughs> ten ogień myślał, że na pewno przyda mi się jakiś kompan, a więc życie nie jest, życie nie jest po to, żeby spędzać go samotnie, więc dostaliśmy kota. Proszę bardzo, jest koteł. Cześć, koteł. W sumie wygląda jak teoretycznie już mój koteł. Dobra, czyli co? Idziemy z misją, nie? Jedziemy, a co będziemy się zastanawiać? Jedna jeszcze misja i zdobędziemy, kurczę blade. Zdobędziemy, to jest Bottle Service, czyli to nie jest ta misja z tymi jakimiś tam laskami. What are the vampires doing near the docks? Co robią wampiry blisko portu i blisko Charona? Dobra. Protect the ash, it's worth more than you. Dobra, czyli oczywiście narkotyki, riki-tiki. To jest zamknięte, rozumiem. Oczywiście, że zamknięte. Będzie irytujące powtarzać te misje i za każdym razem odblokowywać to. Dobra. Tactical S M G mamy. Chyba będę musiał dostać się od razu tutaj. Jest! O, jest ten sledgehammer. Sledgehammer się przyda. Dobra. No giń! No wreszcie. Ile można było cię walić? Co to jest to? Coś? O, zobaczcie. A, tu widać, gdzie ta dusza jest. O, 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 o. Dobra, gościa udało mi się ubić. Burn drugs. Okej, palimy je. Dlatego jeszcze znalazłem fajną broń. Ale nie zdążyłem zareagować, bo ten menel do mnie przyszedł. Skubany. Dobra, czyli co? No oczywiście, otwieramy tutaj zamek. Nie ma tu żadnego przejścia. Ten się koleś zdziwił. No właśnie, oni się po prostu zdziwili. Dobra, okej, dostali. Co to jest to? Nie ma... Nie mam pojęcia, co to zmieniło w sumie. Okej, dobra. To tego gościa znowu wykończymy w ten sam sposób. Okej, pięknie. Tu palimy. Gasimy światło. Eee, dobra, potem broń pójdę przyźniej. Pójdę przyźniej? Jezu, przyjdę później. Pójdę przyźniej. Giń! O fuck. <laughs> Ten koleś tu wszedł. Dobra, nie ma czasu, czyli to jest... To jest, to trzeba szybko reagować. Widzę, że to świateł nie ma. Nie, nie mogę do końca nawet rozejrzeć się po okolicy, żeby zobaczyć, co tam ciekawego jest i jak to rozegrać. Dobra, ale chyba wiem, jak to zacząć. W sensie na pewno pozbędę się miecza. Noża, Boże, jakiego miecza. Sam jesteś miecz, Stanisław. Nie wiem, co to robi jeszcze, na razie i tak to przekręcam. Dobra, wychodzimy. Tego gościa standardowo tutaj pyk. Wyłączamy światło. Dobra, wezmę tę broń. Niech będzie. O, o.
Okej. Dobra. Zdążę? Nie zdążyłem. Kurde, tam na górze jest gorąco wręcz bym powiedział. Dobra, potrzebuję... O Jezu, a gdzie te butelki są? Ja mogę to przejść ogólnie, przecież tu są butelki, tylko... Aha! Świetnie, tu są butelki. Nie mam pojęcia, co te wajchy robią. Muszę ogarnąć, co robią te wajchy. Dobra, jeszcze raz. Czyli tak, włamujemy się, dobrze, tylko cztery. Do widzenia. Giń, rzecz! No, już po krzyku. I tak to będę przekręcał w razie czego. Sledgehammer się przyda. To włączymy światło. Do widzenia! Okej, teraz wydaje mi się, że wyłączę to światło. Okej, w taki sposób. Spalimy. Okej. Okay. Okej, weźmiemy też broń. Okej. Dobra, coś tam się stało. <laughs> Powiem szczerze wam, że... Dobra, o, tutaj wszedłem w kanalizację jakieś. Uuu, nie mogę tu przejść. A tu mogę. Aha, te wajchy odblokowują przejście. O kurde. No dobra. Spoko. A gdzie była druga wajcha? Widzieliście drugą wajchę? Kurna, gdzie jest druga wajcha? Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Kurna, dobra. O, kurde, to dostałem, myślałem, że uda mi się tym młotem coś tutaj wykombinować. Dobra, czyli wydaje mi się, że znowu będziemy robili tak. Wykańczani, wykańczać będziemy ich tym, ale niszczyć światło będziemy S M G, bo tu widzę, że w ciemności bardziej się, bardziej się, kurde, ogarnę. Chyba tutaj jest ten, ta, ta, ten otwór, więc wydaje mi się, że muszę i tak iść tu, ale na szczęście mam ten młot, więc jakoś damy radę. Dobra. Przynajmniej wiem, jak początek zacząć. Czyli tak, otwieramy, dziab. Do widzenia, okej, czyli tak, tu wyłączamy, wyłączymy światła przy okazji, weźmiemy sledgehammer. Pyk. Muszę to włączyć teraz, to chyba mi się nie udało. O, shit. Ja nie mam dużo czasu na reakcję, powiem wam szczerze. Kurde, naprawdę niewiele czasu na reakcję. Chyba te światła zostawię w cholerę w takim wypadku. Dobra, to jeszcze raz, czyli tak, otwieramy drzwi. Dziab. Do widzenia. Otwieramy przejście, bierzemy to. Do widzenia. Przestawiamy. Palimy, uciekamy. Pyk. Dobra. Dwa naraz. Pięknie! A to mi się udało teraz, powiem szczerze. Niszczymy światła. Wezmę też... What? Fuck! Jak on tu się pojawił, skurczysyn! Jak on na mnie wyszedł! O rany. Dobra, ta misja widzę, że będzie skomplikowana. Każdy najmniejszy błąd oznacza finish. Dobra, dostał ładnie w główkę, więc powinien nie wstać teraz.
Do widzenia. Pyk, pyk, świetnie. Tu nie jest bezpiecznie. Tactical S M G! Nie udało się. Powiem wam szczerze, no... Nie wiem, jak tego drania kropnąć. Ha! Jak to zrobić, żeby ten koleś mnie tu nie zauważył? Czy ja jestem w stanie to zrobić niezauważony? Spróbujemy. Spróbujemy, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, czyli tak, po cichu, bo za dużo, za dużo hałasu tu robię widocznie. Giń, dobra. Zamy-, otwieramy tu, zabieramy sledgehammer i teraz zrobimy inaczej. Wejdziemy tutaj. Aha, i od razu mam przejście na górę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No właśnie, tak myślałem, że to nie jest dobry pomysł. Nie no, przejście od razu na górę jest głupotą. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może rzeczywiście jeszcze nie widzę, jakby... Nie widzę zysku z tego. Ciekawe, co się stanie, jak zacznę niszczyć to najpierw. Okej. O, chyba nie trafiłem nożem, ale lama. Dobra, to w takim wypadku wezmę ten sledgehammer, oczywiście otworzę to. O, Jesus. Nie trafiam. Okej, trafiłem. Przestawię. Spłonę. O kurde. A... Pyk. Okej, udało się. Kurna! Bez jaj. Dobra. O, Jezus Maria, ta misja jest trudna. O, mi się wydaje, że tu spędzę bardzo dużo czasu. Aha, zapomniałem rzucić nożem. Spoko. Okej, czyli tak, pyk. I tak wyłączam światła. Zabieram ten Hanaj. Może uda się bez tego. No widzicie, już trochę, już się zawahałem i już był problem. Dobra, spróbujmy jednak dojść po, na szybko do tego momentu, w którym będę tam na górze i załatwię cały dół. Dobra, jestem na górze, widzicie, tutaj jest ta wajcha, która pozwoli mi przejść dalej. Czyli muszę wyłączyć, przestawić wajchę i tu się ukryć. O! I to mi pozwala przejść niżej. Tylko teraz zauważcie, że... No właśnie, znaczy... Okej, no tak, muszę... Tą wajchą mogę przejść tu, ale teraz nie mam otwartej tej wajchy, więc tak nie przejdę tutaj. Więc... Aha, ja po to sobie otwieram wajchy prawdopodobnie, żeby móc... Żeby móc co? Żeby móc wyjść stąd niepostrzeżonym? Nie, nie jestem w stanie tutaj potem wejść. Mogę wejść tylko tutaj potem, żeby wyjść stąd, żeby mnie nie zauważyli. I chyba po to te wajchy są, bo tutaj... No ja czuję, że mógłbym tu się dostać, tylko że... No tak, to jest jedno z wyjść, żeby tu się dostać, ale i tak będę musiał przejść górą. Z tego strasznie dużo tutaj się narobiło. Teraz co ja mam zrobić? Oni mnie tak prawie już tam widzą. Mam ostatni strzał Tactical S M G, które pewnie strzelę w światło. Sledgehammer może teraz zadziałać, kogoś mogę ubić. Teraz jak ja mam zdobyć tę broń? No w sumie jest to możliwe. Okej.
Kurde, nie zdążyłem. No i w mordę psa nie zdążyłem, no. Oj, ta misja będzie trudna. Dobra. Siedzę teraz, moi drodzy, tutaj w tej, w tej tutaj, powiedzmy, jak to nazwać, w tym boksie, w tej wentylacji. Ubiłem trochę tutaj przejścia, tu oczywiście nie otworzyłem sobie, więc nie mogę przejść. Ale tutaj mam nadzieję, że teraz mi się uda, bo trochę pogasiłem światło, teraz muszę tylko się tam przedostać. Wziąłem ze sobą gnata. Nie wiem, czy ten gnat mi teraz pomoże. Oni się tutaj cały czas kręcą, ja ich tyle ledwo widzę. Niedobrze tutaj ich tak dużo się kręci. Mam nadzieję, że mi się uda jednak uciec. Okej, dobra. Jestem dalej, no i teraz tak. No nie mam cichego pistoletu, więc muszę po głośnemu usunąć tę babkę. Niestety. Na szczęście jeden cios w głowę dał radę. Oni tam idą. Niestety. Mam nadzieję, że daleko nie pójdą. Co się stanie, jak spadnę tu? Pytanie, czy jest wejście drugą stroną. Być może jest, bo tutaj wejdę. Niby mam tu jakąś broń. Teoretycznie, nie? Dobra, pójdziemy. Zaryzykujemy. Chyba jest drugie wejście. No właśnie, jestem dalej w każdym razie. Mam tutaj... Udało mi się wejść do środka. O, nie będę usuwał tego światła, bo to nikt mnie nie widzi. I tak usunę wszystko to, pogaszę to światło może przy okazji. Gdzie tu jest, kurde, knebel? Jest, dobra. No i teraz co mogę tu zrobić? Mogę tuś tutaj. Nie wiem, co to mi da. No i to, tu mnie nie widzą na szczęście, mogę to odmontować. Oczywiście pospalać te wszystkie rzeczy, które będą ważne. Tu gdzie wejdę? Tu wejdę, tu na górę. Tu mnie już nikt nie widzi na szczęście. Okej, teraz mogę... A, tylko zobaczcie, no nie ma opcji, żebym ja się dostał tutaj inną trasą niż przez wentylację. Chyba. Nie, aha, no tak, tutaj jest wyjście. O kurde, ja nie mogę się tu dostać inaczej. Ale jaja. No dobra, pootwierałem sobie wszystkie przejścia, więc teoretycznie jest bezpiecznie. Tu, a będę musiał jakimś cudem, nie wiem jak, ale dostać się z powrotem tutaj. Czyli co? Co to w ogóle jest? To jest, to jest jakiś... To jest dziewięć milimetrów pistol. Nie, to ja wolę jednak ten, dziesięć milimetrów. Czy gdzieś tutaj można wyłączyć światło? Można, tutaj! Kurde! Oni tam sobie chodzą. Ja muszę tego gościa wykończyć jakoś. On tu niestety mnie widzi. Będzie widział przynajmniej, więc chyba... Dobra, wezmę ten pistolet i pousuwam światła. Tamten będzie poinformowany, ale dobra, ta... tyle wystarczy. Więcej nie trzeba. W takim wypadku. Dobra. Z powrotem wezmę ten pistolet. On teraz może mnie po ciemku nie zauważy, tylko teraz pytanie, jakie jest ryzyko, że on faktycznie mnie nie zauważy i będę mógł go zdjąć sledgehammerem. To jest bardzo duże, bardzo duże ryzyko, ale może się uda, zobaczymy. Tak! Udało się! Otworzyłem też valve. Świetnie, to też spłonie wszystko. Dobra, okej, jest dobrze. Huh. Jest nieźle. Teraz mogę się dostać tutaj, jak znam życie. Dobra. Usuwamy to dziadostwo.
Wszystko usunięte. Okej, ten koleś mnie tutaj słyszy. <laughs> Mogę się w sumie schować. Mogę też spalić to. Destroy all ash caches. Czy ja jeszcze jakiegoś nie, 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 nie spaliłem? Że on mi cały czas mówi, żebym jeszcze zniszczył? Tommy Gun. No, Tommy Gun będzie niezły. Zdecydowanie. Mogę też wyłączyć wszystkie światła. Aha! Czyli gdzie indziej jest wyłącznik na te światła? Kurde, tylko pytanie gdzie? Musiałem go nie zauważyć chyba. Dobra, koleś jest tutaj bardzo za- zaciekawiony, co się dzieje. Niestety się nie dowiesz, kolego, co się dzieje. Gdzie tu jeszcze są jakieś... Czy ja jeszcze nie spaliłem wszystkiego? Destroy all ash caches. Wydaje mi się, że płonie wszystko, co mogło płonąć. A, o kurde, jeszcze jedno tu zostało. O, żeż ty w mordę. I mógłbym już uciec z poziomu. A tak to nie będzie łatwo. Okej, ale teraz mogę ich już zabić z tego, co widzę, więc teoretycznie mogę zejść tutaj, dołem. Zobaczymy, czy mi się to uda. Do widzenia. Okej, tu jest ten pick-up combat shotgun. Mam Tommy gun, po co mi combat shotgun? Spaliłem. Return to your car. Okej, świetnie. Wow! No to powiem wam szczerze, niezłe. <laughs> Niezłe rozwiązanie tej misji na końcu, zobaczcie. Inaczej niż się spodziewałem, czyli tak naprawdę w ogóle te wentylacje, no dobra, wentylacja była mi potrzebna, żeby tam w ogóle wejść, nie? Wow, dwadzieścia zginięć. Mam w końcu dwieście dusz, moi drodzy. Będę mógł kupić sobie moją zajebistą kosę teraz, tak jak chcieliście. No to moim, moim zdaniem, moim zdaniem bardzo ciekawa, ciekawa misja. Trudna misja, ale ciekawa. Więc cóż, to by było na tyle, moi drodzy. Ja teraz idę sobie po kosę, skoro mam dusz wystarczająco, żeby ją kupić. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie zostawić lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Ja wam pięknie dziękuję. Stanisław właśnie kupił sobie kosę i teraz będzie mógł wszystkich kosić jak skubaniec. A jak działa kosa, zobaczymy już w następnym epizodzie. Także wielka piona, trzymajcie się, do zobaczenia już niebawem w Deadbolt. Cześć!